Izabela Pastuszko, dyrektor Akademickiego Centrum Kultury i Mediów UMCS Chatka Żaka, jest gościem dzisiejszego Akademickiego Kwadransa Przedsiębiorczości. Witam serdecznie panią dyrektor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zakończyło się drugie forum Pracuj w Kulturze i chciałabym, żebyśmy o tym forum porozmawiały. Jaka jest w ogóle idea forum, bo to było, tak jak już powiedziałam na wstępie, drugie. Pierwsze odbyło się w ubiegłym roku w Warszawie. Także proszę nam powiedzieć, skąd w ogóle jest pomysł i o czym na takim forum się rozmawia.
Drugie Forum Pracuj w Kulturze to projekt, którego głównym takim organizatorem, koordynatorem, pomysłodawcą jest Narodowe Centrum Kultury. Ten projekt zrodził się z potrzeby. Z potrzeby takich skumulowanych warsztatów i rozmów na temat rynku pracy w kulturze, na temat pracowników tego obszaru, ale też właśnie jednostek i form, w jakich można tą kulturę uprawiać zawodowo. Narodowe Centrum Kultury już od wielu, wielu lat prowadzi takie działania, powiedzmy, wzmacniające młodych rynków na rynku pracy, ale też wzmacniające jednostki kultury dające tą pracę. I od wielu lat istnieje portal Pracuj w Kulturze. To jest portal, na którym wszyscy ludzie zainteresowani pracą właśnie w tym obszarze, w tym sektorze gospodarki również, bo to też jest <laughs> obszar gospodarki, mogą znaleźć oferty pracy, mogą też swoje CV zamieścić. Narodowe Centrum Kultury prowadzi także projekty, staże w Narodowego Centrum Kultury właśnie w instytucjach kultury. Także po wielu, wielu latach takich kooperacji, ale też wzmacniania tych jednostek poprzez webinary, szkolenia i różne kursy, zdecydowało się w ubiegłym roku właśnie na Akademii Sztuk Pięknych zrobić takie dwudniową kumulację wokół tego tematu. Bardzo się cieszę, że nasza Chatka Żaka UMCS-owa dostała to zaproszenie, aby być współorganizatorem drugiej odsłony tego projektu i że to się odbyło właśnie u nas w Lublinie w Chatce Żaka na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w naszym mieście akademickim, ponieważ my takich absolwentów, którzy wchodzą na rynek pracy po wydziałach czy artystycznych, czy humanistycznych, ale też IT, ponieważ no dzisiaj nie ma kultury bez realizacji, bez osób, które znają się świetnie na technice, ale też i mediów, które pracują w tym obszarze, ludzi, którzy kończą takie kierunki. Więc wydaje mi się, że to takie akurat było miejsce idealne do tej odsłony drugiego forum, które było skupione tym razem bardziej właśnie na młodych ludziach wchodzących na ten rynek. Już nie tyle na instytucjach, które dają tą pracę, ale właśnie na tych młodych osobach. I tak naprawdę to były 2 dni, z których drugi był dużo bardziej intensywny. I to były 2 dni, w których można było i dowiedzieć się, jak budować swoją markę osobistą podczas jeszcze studiów, tak aby być później bardzo konkurencyjnym na rynku pracy, ale też jak się w ogóle buduje biznesy na przykład w obszarze kultury.
Bo takim chyba hasłem przewodnim były, no przynajmniej tak jak wyczytałam z tych różnych informacji, kompetencje przyszłości, perspektywy na rynku pracy i rekrutacja w kulturze.
Tak, zdecydowanie. Tak naprawdę my w kulturze już obserwujemy to, co się dzieje od wielu lat, ale ta pandemia, nie oszukujmy się, na żadnej dziedzinie czy działalności, czy gospodarki nie pozostawiła jej bez śladów i bez zmian.
Mhm.
I ta nasza kultura się ciągle gdzieś tam zmienia, ten rynek kultury. Tak naprawdę przeniesienie wielu działań, streamingów spowodowało, że jest większy kładziony nacisk na cyfryzację całego obszaru kultury.
Mhm.
W związku z tym zupełnie inne kompetencje są poszukiwane na rynku pracy. Dlatego ten temat dotykaliśmy, też o tym mówiliśmy. Kolejny aspekt, właściwie takie klasyczne instytucje kultury mają swoją jakby rolę jako pracodawcy, jako rynek, jako miejsca, w których absolwenci czy studenci ostatnich lat mogą znaleźć swoje miejsce pracy, ale też przemysł kreatywny, nie możemy jakby udawać, że go nie ma, bo on bardzo mocno się rozwija, startupy i one są często właśnie oparte na tych kompetencjach, które zdobywają osoby kończące kierunki związane mniej lub bardziej z kulturą.
A odnosząc się do pani doświadczenia, osoby, która związana jest z kulturą i z instytucjami kultury, jakie kierunki, nie tyle mi chodzi o kierunki studiowania, ale jakie kierunki rozwoju poleciłabym pani młodym ludziom, takiego rozwoju zawodowego, edukacyjnego również, którzy chcą swoją przyszłość związać z kulturą? Bo tak naprawdę co to znaczy praca w kulturze, tak? Bo to jest pewne hasło, którym my się posługujemy, ale to jest dość pojemne pojęcie. Co to tak naprawdę oznacza praca w kulturze?
Powinnam odnieść się do jednego z wystąpień, które miało miejsce podczas drugiego Forum Pracuj w Kulturze, gdzie jeden z prelegentów mówił o tym, że praca w kulturze nie jest misją. On to mówił dlatego, że my za bardzo w tą misję niekiedy wchodzimy, ale faktycznie praca w kulturze jest formą misji. To nie jest taka klasyczna, zawodowa działalność, w której przychodzimy na 8 godzin do pracy i przez te 8 godzin wypełniamy zadania. Tego się nie da zrobić. To jest praca, która wchłania nas, pożera w jakimś stopniu, ale jednocześnie daje bardzo dużą satysfakcję zupełnie inną niż ta odczuwalna na przykład w pracy czy urzędowej, czy takiej korporacyjnej. Tam innych rzeczy poszukujemy, innych obszarów naszej satysfakcji zawodowej. Tutaj faktycznie, żeby pracować w szeroko pojętej kulturze, to właściwie można być absolwentem każdego kierunku. Tutaj nie ma takich ograniczeń, że na przykład prawnik nie znajdzie tej pracy, czy inżynier, bo u nas dwie osoby, które pracują w dziale programowym, są inżynierami. Więc jak się okazuje, to jest taka branża, która jest najbardziej chłonna i najbardziej opiera się na kompetencjach miękkich jednak w dużym stopniu, dlatego że
Mhm. A prawnika mamy na przykład od praw autorskich, prawda?
też
Które w kulturze są podstawą funkcjonowania chyba każdej osoby, która się zajmuje tworzeniem.
absolutnie tak. Tak, każdy twórca z prawnikiem, który zna się na prawach autorskich, ma dużo do czynienia, a im bardziej on sam się zna na prawach autorskich, to dla niego lepiej, dla jego kontraktów potencjalnych.
Mhm.
Natomiast faktycznie im szersze mamy to wykształcenie, tym łatwiej jest w tej kulturze się odnaleźć, ponieważ oczywiście, jeżeli mamy duże jednostki, jeżeli to są duże, duże instytucje najczęściej, to tam faktycznie jest taka segmentacja.
Mamy jakieś obszary działań, działy, tam w tych działach są potrzebne specjalne kompetencje. Jeden jest promocji, komunikacji, więc wiemy, że tam bardziej czy marketing, czy studia, które są w obszarze mediów, one bardzo dobrze nam dają taki background do tego, żeby w tych działach się odnaleźć. No jeżeli mówimy na przykład o konserwacji, no tam typowo są potrzebne kompetencje konserwatorskie, ale tak naprawdę jeżeli mówimy o takiej miękkiej kulturze, jak na przykład nasza jednostka, gdzie pracujemy na wielu obszarach, bardzo różnych projektach z bardzo różnych dziedzin, to najważniejsze moim zdaniem kompetencją jest kreatywność i otwartość. I tej kompetencji nabywamy właśnie działając na przykład w takim obszarze jak media i kultura studencka. Dlatego, że to jest ten czas, kiedy podczas studiów tutaj uczymy się, zdobywamy kompetencje twarde, zdobywamy wykształcenie, ale tego, jak występować na scenie, jak się odnaleźć w pracy zespołowej, jak działać w sytuacjach takich emergency, gdzie już naprawdę coś się dzieje, nam to na przykład, nie wiem, no, siada nam jakieś nagłośnienie, a tu jest wielki koncert. Takiego czegoś ciężko uczyć w salach dydaktycznych, czy właśnie w murach uczelni takich rozumianych klasycznie. To są rzeczy, których uczymy się właśnie działając, organizując te projekty. I to jest też taka kompaktowość kompetencji, bo z jednej strony, tak jak wspomniałam, to jest ten kontakt z ludźmi, to jest ta wystąpienia publiczne, czyli ta nasza autoprezentacja, promocja własnej osoby, z drugiej strony praca zespołowa, z trzeciej jeszcze nowe właśnie kompetencje zupełnie z innego zakresu, niż moglibyśmy się spodziewać, bo ja na przykład pracując w różnych jednostkach, różne rzeczy się uczyłam, ale w Chatce Żaka nauczyłam się bardzo dużo na temat dźwięku i światła, tak? I tego, na czym polega realizacja i jak się odbywa streaming i jakie potrzebne są do tego powiedzmy sprzęt elektroniczny. To są rzeczy, których nie sądziłam, że kiedykolwiek będę coś wiedziała na ich temat. Więc myślę, że najważniejsze, co mogę powiedzieć naszym studentom, to jest nie marnować czasu studiów wyłącznie na zdobywanie tej wiedzy takiej, która jest w ramach kierunkowa, tak, dokładnie,
Kierunkowa, taka stricte merytoryczna, odnosząca się do ich dziedziny, którą studiują.
ale też angażować się właśnie w jakieś takie projekty, w których możemy nabyć tych kompetencji miękkich.
Pani powiedziała bardzo ciekawą rzecz i tutaj chciałabym zwrócić uwagę na to naszym słuchaczom, że praca w kulturze to nie jest praca w momencie, kiedy się jest aktorem na przykład, dziennikarzem, tak, piosenkarzem, muzykiem czy kimkolwiek innym, tylko że mamy do czynienia z całą taką otoczką ludzi, którzy pełnią bardzo różne funkcje, role, mają różne wykształcenie, a gdzieś z tą ogólnie pojętą kulturą są związane, czyli tutaj mamy te perspektywy nie tylko dla ludzi wydziałów artystycznych. No właśnie, a kolejne moje pytanie odnosi się jakby do drugiego takiego elementu, które było zawarte w tej głównych tezach forum. Jakie są perspektywy na rynku pracy?
Na rynku pracy w kulturze perspektywy są różne. No, nie będę mówić, że są najwspanialsze, bo nigdy nie były.
Mhm.
Nie oszukujmy się też, że instytucje kultury no nie dysponują takimi budżetami, aby pracownicy mieli takie wynagrodzenia, szczególnie kiedy rozpoczynają pracę w tych jednostkach, które są no, konkurencyjne wobec innych obszarów gospodarki. Tutaj zawsze mamy ten element dodatkowy. Mamy też działalność projektową, więc tak naprawdę to chyba jest ciągle tak samo.
Ale też jest kolejne pytanie, ponieważ ja spotykając się z naszymi młodymi osobami, które włączają się do pracy w naszej jednostce, widzę, że na przykład taka potrzeba etatowej pracy jest coraz mniejsza. Ona oczywiście występuje, ale nie jest już tak jakby ważna z punktu widzenia młodego człowieka wchodzącego na rynek pracy, jak to było jeszcze te kilkanaście lat temu. Poza tym tym takim dużym obszarem jest właśnie ta interdyscyplinarność, te biznesy kreatywne, które wymagają kooperacji z innymi osobami, bo tu musimy połączyć kilka mózgów, kilka umiejętności, kilka odczuć, żebyśmy mogli stworzyć coś, co z założenia musi być kreatywne, inne niż wszystko i przedsiębiorcze. I tutaj to już nam stwarza większe szanse na samozatrudnienie w dużym stopniu. Natomiast twórcy, tacy jak właśnie piosenkarze, artyści, dziennikarze, to są osoby, które często pracują na takich kontraktach artystycznych i w zależności od tego, ile są w stanie swojej twórczości dać innym i jak bardzo ona jest odbierana, to tutaj zależy ich szansa na ten sukces i na odniesienie jakiegoś dużego, spektakularnego, również finansowego sukcesu, tak, bo to słowo chyba jest najlepsze.
Mhm.
Ale tu faktycznie, jeżeli chodzi o kulturę, chcielibyśmy, żeby było lepiej, natomiast to też wymaga zmiany systemowego myślenia, postrzegania kultury jednak jako tego czynnika PKB bardziej niż tylko i wyłącznie jako jakiejś formy takiej dodatku do życia ludzi.
Mhm. No tak, myślę, że postrzeganie kultury jako jednej z dziedzin gospodarki to jest jedna rzecz, bo to jest takie myślenie systemowe, ale myślę, że też dużo powinno się zmienić w sposobie myślenia młodego człowieka o tym, czym jest kultura i że my nie tylko jesteśmy w większości konsumentami tej kultury, <laughs> tylko że możemy być jej twórcami. Pojawił się jeszcze jeden wątek, sposoby nawiązywania współpracy z biznesem. Jak ważna jest relacja na styku kultury i biznesu? Czym to może procentować, ale także jakie jakieś takie negatywne zjawiska mogą się pojawić, jeżeli się pojawiają?
Czy współpraca kultury z biznesem jest kluczowa? Ona zawsze miała miejsce, jeżeli myślimy o na przykład wielkim rozwoju muzealnictwa w Stanach Zjednoczonych. To przecież nie byłoby go, gdyby nie prywatne fortuny, które wchodziły w tę kooperację z dużymi fundacjami i na tej podstawie powstawały wielkie kolekcje i wielkie możliwości muzealne, ale nie tylko, ponieważ produkcje koncertów często też są oparte na kontencie finansowym pochodzącym właśnie z biznesu.
Mhm.
W naszym przypadku tutaj w Polsce gdzieś to trochę jeszcze cały czas się rozwija. Jeżeli mówimy o Warszawie, o takich większych ośrodkach miejskich, tam łatwiej jest pozyskać sponsora, a właściwie partnera, bo sponsor według mnie to jest za mało, jeżeli mówimy o kulturze. W kulturze raczej szukamy partnerów biznesowych, którzy w ramach swojej społecznej odpowiedzialności biznesu mają te zapisy mówiące na przykład o kształceniu w obszarze kultury młodych ludzi i wtedy, jeżeli jesteśmy jednostką, która zajmuje się szykowaniem, powiedzmy, czy tworzeniem kontentu kulturalnego dla osób młodych, to możemy znaleźć partnera do naszej współpracy. Natomiast to wciąż, powiem tak, to się rozwija. Ten etap się rozwija. Tak jak na przykład był ten moment, kiedy te 20 lat temu powstawały mocno fundacje i stowarzyszenia, siłą rozpędu powstały, ale to też był taki czas, kiedy jakby sądziliśmy tutaj w naszej tej kulturze polskiej, że tak jak na zachodzie, to nagle zaczną się pojawiać czy te zapisy testamentowe, czy te właśnie testamenty przekazywane, czy rodziny, czy firmy będą wspierały te fundacje. Nie do końca to się w Polsce wydarzyło. Tego nie ma. U nas nie ma takiego podejścia właśnie w finansowaniu projektów ściśle związanych z marką danej, na przykład danego przedsiębiorcy. I powstają owszem fundacje, ale to są często fundacje przy danych podmiotach gospodarczych, które wypełniają wyłącznie ich misję już w takim bardzo wąskim obszarze. Ja bardzo się cieszę z tego, że u nas udało się nawiązać współpracę z Lubelskim Węglem, spółką akcyjną Bogdanka, dlatego że to jest coś nowego dla nich również, dla nas bardzo ważnego, możliwość pozyskania 70 tysięcy na przekazanie bezpośrednio studentom, jako twórcom, jako animatorom, zdarza się rzadko. I myślę sobie, że to jest tak ważna sprawa, która dopiero też otwiera nam oczy na to, że osoby na studiach nie mogą być wyłącznie wolontariuszami przy projektach kulturalnych, które stworzyli inni <laughs> starzy wyjadacze kultury, a oni wtedy tylko tak domykają, żeby tam wpuścić publiczność i coś zamknąć.
No tak.
Nam tutaj w Chatce bardzo zależy na tym, aby byli twórcami tych projektów, aby to od nich wychodziły pomysły na właśnie wydarzenia artystyczne, na działania, tak żeby mieli to poczucie sprawczości, bo to absolutnie jest jakby w ich zasięgu i też im się należy.
Pani dyrektor, jako że nam się czas kończy, to kilka słów z takim apelem do młodych ludzi. Jak ich sprowokować, jak ich przyciągnąć? Co zrobić, żeby młodzi ludzie zaczęli aktywnie, w sensie kreatywnie, innowacyjnie działać w kulturze?
Ja uważam, że wyłącznie dać im przestrzeń, bo tak naprawdę oni absolutnie to w sobie mają. Badania, które robiliśmy jeszcze półtora roku temu z Narodowym Centrum Kultury, wyraźnie pokazały, że akurat młodzi ludzie w okresie studiów są jedną z grup społecznych najbardziej chętną do udziału w kulturze. Ale nie może to być tak, że my im tą kulturę tworzymy i z góry zakładamy, czym mają się interesować. Trzeba dać przestrzeń tego, aby mogli swoją tworzyć i stać obok, żeby pomóc wtedy, kiedy jest moment zawahania.
Dobrze.
Nic więcej.
Czyli podsumowując, dajmy przestrzeń młodym ludziom, a oni się w tej kulturze odnajdą.
Absolutnie w nich wierzę.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.